Jesteśmy na Starym Rynku w Łowiczu, gdzie przed chwilą dotarła świąteczna choinka. E, To niezwykły i długo wyczekiwany przez wszystkich mieszkańców e, moment. A z nami jest pani Aneta Biernat z firmy Park i Ogród. Dzień dobry. E, którą chcielibyśmy zapytać, e, jaka choinka w tym roku pojawi się tutaj w centralnym punkcie Łowicza?
A więc drzewko świąteczne zwane choinką jest to jodła przywieziona z ulicy Jana Pawła z Łowicza od pani Eweliny Wieprzkowicz. Jest to choinka podarowana przez mieszkankę, aby mogła jeszcze tutaj po, po, nacieszyć oko.
Nacieszyć oko.
O, brakowało słowa. No i co? No transport, wiadomo, jak zawsze, dźwig. Problem mały był, nie powiem, bo linia energetyczna, wąski pas drogowy, ciężko było nam się po prostu tam zmieścić. Do tego, no wiadomo, bezpieczeństwo, cały ruch. No ale jesteśmy, będziemy zaraz ją wstawiać, pionować, także będzie chyba wszystko fajnie.
I jeszcze dzisiaj, e, pewnie już niedługo zobaczymy efekt.
No myślę, że tak, ale najbardziej będzie efekt po odpaleniu światełek.
Mhm. E, Chciałam jeszcze zapytać, czy możemy się dowiedzieć coś na temat y, właśnie wysokości e, tej choinki.
No, powiem szczerze, nie mierzyłam, ale te piętnaście to na pewno ma metrów.
Mhm. E, Ja spotkałam się już z pierwszymi komentarzami, że wygląda naprawdę imponująco, że w tym roku jest bardzo ładna, e, że nawet jeszcze takiej w Łowiczu nie było. Czy <laughs> zgodziłaby się pani z tym?
No myślę, myślę, że były już jodły też stawiane, jest oczywiście bardzo ładna, ale w większości stawiane były świerki. Także no, no, no robi to różnicę.
Mhm. Rozumiem. E, W takim razie z niecierpliwością czekamy na efekt e, waszej pracy tutaj na Starym Rynku w Łowiczu, abyśmy mogli już...
No dziękujemy, dziękujemy i staramy się, żeby było wszystko fajnie i żeby ładnie było, wyglądało, także
Czy pamięta pani, który to już raz wykonujecie to zlecenie dla miasta?
o, z piętnastej <laughs> musiała policzyć.
Tak? <laughs> Czyli... Aha, naprawdę długo. No dobrze, to czekamy tutaj na choinkę na Starym Rynku w Łowiczu, żeby zobaczyć e, ten niesamowity efekt i poczuć już na dobre magię świąt.
Tak. Oczywiście, dziękuję.
Dziękuję.
Do widzenia.